Cześć moi mili, witam was bardzo serdecznie w kolejnym WebShows vlogu. Ech, jestem wam winny trochę wyjaśnień, bo oczywiście znowu mamy opóźnienie i wszystko trwa dłużej niż sobie zakładaliśmy, tak? Ale to jest też taka lekcja a propos w ogóle robienia i realizowania jakichś tego typu projektów, że cokolwiek się tak naprawdę planuje z wyprzedzeniem w przyszłość, to trzeba sobie jakąś rezerwę brać. No i to jest w sumie lekcja, której ja się uczę teraz tak naprawdę, bo um, wszystko kalkuluję terminowo zbyt dokładnie i potem się wszystko rozjeżdża. No ale w każdym razie status WebShows w tym momencie jest taki, że książka trafiła do druku. Jeszcze nie jest ona drukowana w tym momencie, bo jeszcze teraz na etapie jakichś tam negocjacji i rozmów z drukarnią dokonuję jakichś różnych ustaleń na temat tego, w jakiej technologii książka zostanie wydrukowana, jakie będą gadżety, jakich gadżetów nie będzie, czy okładka będzie drukowana z Pantona, czy będzie z R G B, czy będzie, znaczy z tego, z cmyka, czy okładka będzie miała zdobienia, folię matową, folię, folię wybiórczą i tak dalej, i tak dalej. O tym opowiem w odcinku, w którym w ogóle zabiorę was do drukarni, bo taki mam plan, że pójdę do drukarni, gdzie WebShows jest drukowane i wam pokażę, jak to tam wygląda. Przy okazji samemu oglądając, bo nie byłem wewnątrz jakby. E, dzisiaj natomiast chciałem wam powiedzieć kilka słów o tym, że skończyliśmy skład, czyli etap D T P. I D T P to jest y, przygotowanie książki do druku, tak? Ostatnio wam pokazywałem plik wordowski, który, który jakby sam stworzyłem, który przy oddziale redak-, redakcji, korekty, ale wszystko było na etapie Worda. Natomiast tekst, który się nadaje do druku i jest ładny wizualnie i dobrze się go czyta, jest przetworzony przez D T P-owca. Najlepiej, żeby był przetworzony w programie, który się nazywa Adobe InDesign. InDesign to jest taki program Cthulhu, w ogóle zło, którego ja się naprawdę boję, a mało którego programu się boję. Więc to jest ciężki kawałek software'u, którego naprawdę trzeba się uczyć długo, chyba tak mi się wydaje. Nie jest to przyjemny, przyjemne i łatwe oprogramowanie, ale pozwala na naprawdę bardzo dużo. I właśnie tak wygląda WebShows przygotowane do druku. Mamy tutaj takie różne fajne elementy graficzne, e, nagłówki, prawda, ramki, cytaty, różne style, bo oczywiście to, co jest stylem w Wordzie, kompletnie się nie nadaje do niczego. Jeśli mówimy o książce, mamy łamania słów, prawda, że są podział, jest podział na sylaby, e, no i ogólnie stylistyka wizualna tego wszystkiego jest dopracowana, więc jestem bardzo zadowolony z tego, jak WebShows wygląda i wygląda naprawdę dużo lepiej niż beczki. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jedna sprawa, która nam wyszła po drodze, to jest a propos, że zawsze musi coś pójść źle, to jest jak już mieliśmy tekst praktycznie gotowy, ktoś nagle zauważył, że ej, ale tu nie ma kursywy, tam gdzie powinna być kursywa. No i okazało się, że w etapie importu z doka do InDesigna zniknęła gdzieś kursywa i trzeba było ręcznie sprawdzać, D T P-owcy musieli ręcznie sprawdzać <laughs> Po prostu linijka po linijce, gdzie kursywa została zjedzona przez program. No a to jest jednak dość ważne, ponieważ yy, jeśli kursywa nam nagle zniknie, na przykład na tytułach, to okazuje się, że mamy tak w zasadzie błędy interpunkcyjne, prawda? To znaczy brakuje cudzysłowów chociażby. No więc przygody są naprawdę na każdym kroku, jak się przygotowuje książkę, ale warto jest walczyć, ponieważ efekty są bardzo miłe dla oka i ostatecznie książka ma trzysta cztery strony, tyle już będzie mieć na pewno. Tu teraz widzicie jakieś wyrywki na spis treści. Jak chcecie zobaczyć cały spis treści, to zapraszam na swojego Facebooka. I też tradycyjnie, jeśli macie jakieś pyta-, pytania na temat tego, jak powstają książki, to dajcie i postaram się odpowiedzieć przynajmniej z tej swojej niewielkiej praktyki, czy z własnego doświadczenia na temat tego, jak wyprodukować książkę, żeby stała się fizycznym przedmiotem do kupienia dla czytelników. Ja jestem teraz bardzo zadowolony, bo teraz mogę się zająć kolejnymi etapami prac i tak jak mówię, następnym razem zobaczymy sobie, jak to się drukuje i też jak, no, jeszcze inne etapy pracy, które pozostały, które stoją przed każdym autorem, który postanawia być self-publisherem tak naprawdę. Bo przypominam, że to jest książka tak niezależnie wydawana e, przeze mnie samego. Więc wiecie, jest, tym, jest z tym trochę więcej roboty niż normalnie, ale warto robić, bo ma się wtedy taką kontrolę prawdziwą nad każdym etapem mm, pracy. Więc dobrze, D T P w wielkim skrócie. E, zapraszam Was do oglądania WebShows Vloga, jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś ciekawego o tym, jak powstają książki, i zapraszam na kolejne i też zapraszam oczywiście do in-, zainteresowania się książką WebShows Sekrety wideo w internecie, bo wychodzi, wyszła bardzo fajnie naprawdę. Trzymajcie się.